Siemaneczko wszystkim, z tej strony Szkapa i zapraszam do odcineczka z Zoo dwa Animal Park. No to tak, zaczynamy od pozbierania sobie tutaj kaski. Jak widzicie, troszkę się znów nazbierało, mamy jakieś siedem, no niech to wpłynie, prawie siedem siedemset miliona. No to dość fajnie, dość fajnie. Zrobimy sobie tutaj troszkę może porządku dookoła wszędzie, żeby to tutaj nie było takie porozrzucane i zobaczymy, co my tu jeszcze nam wskoczyło fajnego, bo wiem, że jakieś bonusy, jakieś coś się powyświetlało tutaj na, na tych reklamach, co się wyświetla zawsze, więc trzeba było to poprzeglądać wszystko. Może, może, może dawnośmy znajomym chyba nie pomagali, więc zobaczymy, czy mamy tutaj... Nie, premii żadnej nie mamy, więc wymieniamy tutaj to. Gdzie my tutaj może wskoczyć? Znajomych mamy full. Dobra, wskoczymy w znajomych i pomożemy tutaj wszystkim znajomym. No i tak, zaczynamy, zaczynamy od baloników. No to dajemy tutaj baloniki. Gdzie jest ten hopek? Dostał, dostał. Dobra. O, będzie skrzyneczka? Nie będzie skrzyneczki. Dobra, jeszcze jeden i będzie skrzyneczka. No to fajnie, fajnie. Co teraz mamy tutaj? Ptaszki. Jeden, drugi, trzeci. Tak. O, gotowe. Dobra, mamy skrzyneczkę. Więc bierzemy się za tą skrzyneczkę. Zobaczymy, co wypadnie. Może coś fajnego. Eee, no w sumie nie mamy nic fajnego, to wszystko jedno, co otworzymy. I jedziemy dalej, jedziemy dalej. Ja tam próbuję ze skrzyneczek trafić te zwierzątka i tak powiem wam, dość ciężko. Dość ciężko je w ogóle trafić. Nie wiem, na razie parę części mi wypadło, ale tak długo, długo e, czasu po prostu nie mogę już nic trafić. Nie wiem, jaki to ma wpływ, czy to na to, czy coś. Dobra, po prostu będę otwierał skrzyneczki, aż się to kiedyś trafi, nie? Może się uda kiedyś pozbierać te... E, tam chyba były dwa rodzaje zwierzątek. To w sumie cztery zwierzątka bym musiał trafić. Nie wiem, czy się to uda. Jedno wam powiem, już chyba nawet mam zwierzątko do poskładania. To jest, że nawet jak macie jedną tą kartę, nie możecie tego zwierzątka złożyć, tak? Musicie tam trafić sześć, czy ile tych kart trzeba, musicie wszystkie trafić. I dopiero możecie to zwierzątko złożyć. A tak nie można go za te kupony złożyć. No to jest, to jest szkoda, no. Tak założę się, że już by większość tych, większość osób te zwierzątka miały. No ale to też tak jest takie coś, że trzeba pomagać znajomym, tak? Pomagać, pomagać. I ze skrzyneczek próbować trafić, aż się nam trafią.
Jedziemy tutaj z następnymi zwierzątkami, żeby pomóc te ptaszki powyganiać. Dobra, nie wiem. To będzie chyba dopiero jedna strona zrobiona. Co, co następne? Baloniki. O, baloniki mogą być. Baloniki idą w miarę szybko. Baloniki idą w miarę szybko. Najgorsze jest chyba to łapanie tych zwierząt, bo to chyba najwięcej czasu zajmuje. Ptaszki też idą w miarę szybko, się fajnie kliknie. I to wszystko, o, jeszcze jak są na jednym, to to jest eleganckie. Dobra, jedziemy. Będzie następna skrzyneczka. Będzie za chwilę następna skrzyneczka. Może coś trafi. No to jest najgorsze, wam mówię, te zwierzęta, bo to gania wszędzie. Szukamy, przeskakuje. Nie dość, że trafimy na nie, to one jeszcze nam uciekają, nie? Jak jest małe zoo, to akurat to idzie tak fajnie pozbierać. Ale jak jest duże zoo, no to wtedy fez nas rozrzuca po całym zoo, żeby to znaleźć. No praktycznie z każdymi tak jest, bo te też rozrzuca fez, jak jest duże zoo. E, jeszcze jedna i będzie, będzie skrzyneczka. Dobra, może w tej skrzyneczce coś się uda fajnego trafić. Jedziemy, co teraz mamy? Baloniki, dobra, powinno być szybko. Drugi, trzeci, czwarty, no i piąty balonik. Dobra, jedziemy skrzyneczkę. Miejmy nadzieję, że coś się fajnego trafi. I co tu mamy? E, mamy to, mamy to, zwierzaka żadnego nie mamy. O, akurat dwa się trafiły. <laughs> Dobra, jedziemy dalej. Dwa najlepsze, jakie się mogły trafić, to się trafiły. No to dobra. Nieźle, dobra, łapiemy te zwierzątka, które nam tu wszędzie ich kasają. O, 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 no nie uciekajcie, tak jest. Tu następne. Dobra, jedziemy. Już chyba następnej skrzyneczki nie złożymy. Będzie chyba na następny raz. Trochę się nam to jakoś słabo ładuje. Jakieś tam chyba zamulenia mamy na internecie. Musiałbym sprawdzić, ile jeszcze tych znajomych jest, żeby to im pomóc wszystkim. No, wczytuje się. No, widzicie, jakieś takie zamulenia właśnie są przy, przy, przy wczytywaniu tego. Możliwe, że te nagrody weszły akurat dzisiaj, jeszcze jakieś błędy są. Albo coś, bo ja wam, jak zrobimy znajomych, to wam pokażę. Chyba w skrzyneczkach, jak się nie mylę, nowe zwierzętka wyszły. Musiałbym to dokładnie sprawdzić, ale wydaje mi się, że chyba w skrzyneczkach. Teraz sobie to zerkniemy, jak tam dojdziemy do tego momentu, to sobie to sprawdzimy. O, dobra, mamy wszystkich zrobionych, no to akurat fajnie. Czekajcie, aż się nam to wczyta, znów wszystko to. Jakieś, jakieś tam niestety te zamulenia są. Coś my tu mamy, co my tu mamy? Na wodne obiekty, na obiekty, na wybiegi. Aha, coś takiego mamy.
Yy, tu mamy doświadczenie na wodne. Dobra, to idziemy zrobić wszystkie wodne rzeczy. Jak mamy tyle doświadczenia na wodne rzeczy. Gdzie my tu w ogóle mamy jakieś wodne rzeczy? Yy, tutaj. To powinno nam dużo więcej doświadczenia. O, ja cię. sto pięćdziesiąt doświadczenia, to chyba troszkę więcej tego doświadczenia nam sypie, nie? Dobra, zrobimy sobie wszystkie te wodne rzeczy. E, co nam tu skoczył? Kalendarzyk. O, to sobie też możemy zerknąć zaraz, jak już nam to wskoczyło. To zobaczcie, będziemy mieć kobrę. Mamy ile tego? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Czyli dwa razy po sześć akurat będzie. Ale tutaj mamy dwa, cztery, pięć, sześć, sześć tylko, więc, więc tego puchacza, jeżeli nie macie, to musicie poskładać. No najlepiej tutaj sobie już jednego złożyć, a tutaj zbierać na drugiego, tak? Bo jak zostawicie sobie i zapomnicie, no to będziecie mieć tylko jednego, a tak możecie zrobić dwa. Więc obstawiam, że już jesteśmy tutaj, obstawiam, że już jesteśmy tutaj, bo ja nie otworzyłem wszystkich bonusów. Czy drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, ósmy, więc, więc powinniśmy już być dalej. Tego bonusaśmy powinni mieć te dwa diamenty, no to obstawiam, że trzeba by było to tam już poskładać. No ale do złożenia tutaj tego właśnie potrzebujecie te odznaczenia tam mieć, te kupony. Więc lepiej zawsze mieć w zapasie, tak jak ja zawsze mam w zapasie parę kuponów. Na jakąś chwilę, jak potrzebuję coś złożyć, no to zawsze można to zrobić. Dobra, jedziemy, pomagamy tym zwierzątkom, bo sto pięćdziesiąt procent doświadczenia to jest naprawdę dużo. Możliwe, że ja level za chwilę wbiję, jak ja takie doświadczenie tutaj będę trzaskał, znów mi skrzyneczki podrożeją, no ale dobra. Co tam z tym? Jak podrożeją, to podrożeją, nie? Dobra, tutaj sobie jeszcze zrobimy. Poczyścimy sobie tutaj, pokarmimy te zwierzątka. Zawsze to też więcej osób będzie, szybciej kasa też leci, jak jest więcej osób w zoo. A jak tak nie czyścimy tych wybiegów, tak jak ja tego nie, nie czyszczę za bardzo, no to to też tych osób odwiedzających ile mamy? sto cztery. A obstawiam, że dużo więcej może być, jeżeli byśmy tutaj wszystko poczyścili, porobili. Do tych odwiedzających tu będzie naprawdę dużo więcej.
A jak to mamy tak nieporobione, no to ich niestety, jak widzicie, ja tutaj praktycznie żadne wybiegi nie są wyczyszczone. Wszystko jest tak zostawione. Zwierzątka tutaj są troszkę pomęczone, no ale nie zawsze się ma tyle czasu, żeby to dziennie obrabiać, tak? Ja tutaj się staram właśnie na filmikach wam tutaj coś porobić, więc też muszę mieć coś zostawionego, żeby coś mógł, mógł, mógłbym robić. Jak sobie wszystko poobrabiamy, no to nie będzie co robić. Dobra, myślę, że nie będziemy się z tym tutaj za bardzo bawić, bo mamy dzisiaj w sumie inne zajęcie. Więc ja wam powiem tak, no idziemy zobaczyć sobie te skrzyneczki. I tu mamy lamparta morskiego. Tego już chyba mam postawionego. Jeden i drugi chyba już jest. Ale tu mamy Białucha arktyczna. Czy ja mam takie zwierzątko? Ja bym musiał sobie zerknąć, bo ja po prostu już nie pamiętam. Jest tyle tych zwierząt, że ja nie jestem w stanie pamiętać, jakie ja zwierzęta mam postawione, a jakie nie. Więc to jest chyba, co to było? Lodowe czy wodne? Wodne chyba nie. Sprawdzimy sobie wodnych. Wodnych nie mam. Gdzie to nawet tego zwierzęta tutaj nie ma, a tu jest. Otwórz kufer, jest w kufrze do zdobycia, dobra. Czyli możemy go ładować, tak? Ładujemy, mamy sześć kufrów, więc nie ma problemu. Otwieramy. Lecimy tym kuferkiem. I mamy co? Mamy tutaj, tutaj. W sumie tylko tego i same śmieci. I niestety, <laughs> niestety same śmieci. Dobra, mamy parę kluczyków. Ale nie mówcie, że ja wszystkie zużyję. No nie, ale wtopa. Ale wtopa. Wszystko musiałem otworzyć, żeby zdobyć tego jednego, jednego z tego. No nie, ale wtopa, ale wtopa, ale wtopa normalnie. Ale wtopa. Dobra, bierzemy. Mamy jednego. Zaraz to wszystko tu inne wymieniamy. dwieście pięćdziesiąt, przynajmniej troszkę nam dało odznaczeń. Znów dwieście pięćdziesiąt, fajnie, pięćset jest. pięćdziesiąt, tutaj pięćdziesiąt, tutaj już po pięć, no to już jest takie, takie śmieciowe, no ale nic nie poradzimy. Jak takie dają, to takie wymieniamy. No i dobra, mógłby być fajnie jakiś e, rabat na poskładanie, ale nie ma. Więc musimy go skompletować za dziesięć tysięcy, ale boli, ale boli. No ale dobra. <clears throat> Jedziemy te dziesięć tysięcy. I powiem wam, jedziemy drugą skrzyneczkę, tak?
Jedziemy drugą skrzyneczkę. Miałem tyle zwierząt poskładać, a tutaj co tu mamy? Mamy tego i mamy tego. O, o. Teraz już nie muszę więcej otwierać. Mógłbym jeszcze tego trafić, by się go wymieniło, no ale dobra. Nie będę już marnował kluczyków. Mamy to, cośmy chcieli, mamy. Więc odbieramy nagrodę. Resztę wszystko wymieniamy. Reszta nam niepotrzebna. Tego już nie składamy niestety, bo mam tylko tyle. Z tego już nie składamy. Ale powiem wam, idziemy jeszcze tutaj. Tego też nie mam. Tak mi się wydaje, że tego nie mam. I to jest wybieg chyba stepowy. Więc ja sobie tutaj zerknę wybiegi stepowe. Stepowy, tak, stepowy. I już sobie tutaj zerkamy, czy mamy takiego zwierzątka. No nie widzę. Nie widzę, a on jest tutaj. To jest ten? Hmm, tak, to jest ten. On jest w skrzynce, dobra. Ale niestety też złoty. Niestety też złoty. Ale może, może się w tym kuferku trafi jeszcze jakaś inna karta. Tu się trafiła dwie złote. Ja cię kręcę. Trzy kluczyki zostały. No nie. Patrzcie, znów. Muszę kupić kluczyk. Dobrze, że mam przynajmniej troszkę diamentów. Kupiłem sobie kluczyk. No dobra. Troszkę diamentów mam przynajmniej jedna. Dobra, wymienimy sobie to za tysiąc. No to przynajmniej, przynajmniej nam coś sypło. Przynajmniej nam coś sypło. Ten tysiąc nam wróciło. Więc nie jest źle. Tutaj pooddajemy wszystko, posprzedamy. No i co? No i tego musimy znów skompletować. No i znów jest dziesięć tysięcy. Zostało mi pięć tysięcy, z których już nic nie zrobię. Ale musimy jeszcze jeden, jeden skrzyneczkę otworzyć. Bo trzeba mieć dwa, tak? Z jednego to się tam nie pocieszymy, trzeba mieć dwa. I teraz liczmy, że go trafimy. Patrzcie, identycznie jak w tamtym. Tam wszystkie, następnego za pierwszym. I niestety tam też był żółty drugi, któregośmy nie trafili. I tutaj to samo. Identycznie dwie skrzyneczki, identycznie zachowanie, identyczne trafienie. Dobra, mamy sześć tysięcy nazbieranego. Ja bym tego wymienił, to by mi trochę wpadło, nie? Po pięćset za tysiąc bym dwie dostał. Czy my mamy coś, co możemy e, złożyć jeszcze tak zwykle, albo sprzedać po prostu? E, w sumie nie mam tu nic. O, no tego mi brakuje. No i tego już mam dziewięć, ja potrzebuję dwanaście, więc jeszcze troszkę brakuje, żeby go poskładać, ale powoli się zbierają karty, powoli się zbierają. Nie wiem, czy tego mam, czy nie mam.
No i dobra, no tyle mamy. Ja nie wiem, otworzymy sobie jeszcze ze dwa, albo no nie, pięć sobie otworzymy kufrów. I zobaczymy, czy coś w ogóle wypadnie z tych pięciu kufrów. Żeby nie było, że nie otwieramy nic. Pięć kufrów sobie jeszcze otworzymy. Duże nic. Następny kufer. Zobaczymy. Może coś fajnego wpadnie. Duże nic. Następny kufer. Co teraz? Ja cię też nic. No bardzo kiepsko, bardzo kiepsko. Pięć kufrów otwieram i bardzo kiepsko. Mm, żadnego zwierzaka, żadnej karty lepszej. Nawet fioletowej karty chyba nie było. Bardzo kiepsko. No bardzo kiepsko, powiem wam bardzo kiepsko. Mamy niebieskie za pięćdziesiąt. I to dosłownie parę sztuk. To już za dwadzieścia pięć. No tu ich było dużo i temu dostałem tyle. Dobra, za dziesięć. A, wiecie co, kiepsko, trzeba by było tych skrzynek otworzyć, wiecie, ale to nie jest, że otworzę pięć skrzynek i mam skompletowane. Tylko ja faktycznie tych skrzynek trzeba otwierać bardzo, bardzo dużo, żeby tutaj skompletować, nazbierać tam co, co, cokolwiek więcej. Więc skrzynek powinniście otwierać jak najwięcej, jak macie możliwość otwierania tych skrzynek za kasę, to otwierać ich jak najwięcej. Ja tu kiedyś chyba to wszystko udam i po prostu otworzę sobie tych skrzynek tyle, ile było. A na razie myślę, że musimy postawić wybiegi na te zwierzątka, które nam tu wpadły. Tutaj zaś wpadło mi tych pełno płotków, wszystkiego. Ja to chcę wszystko posprzedawać, bo mi to wszystko znów będzie zawadzać. Kwiatki się gdzieś postawi, ale te płotki ja to muszę sprzedać, bo mi to później wszystko zawadza. Ja nie mam gdzie tego stawiać. Po prostu trzeba się wszystkiego pozbyć. Tego mamy gdzie stawić. Gdzieś jest wybieg wolny. Jest wybieg wolny. Jest wybieg wolny, więc już go tutaj... Nie, to co to za wybieg mi się tutaj włączył? Wydawało mi się, że mi się taki włączył, a to się trawiasty, nie. Tutaj jest stepowy. O, właśnie, wydawało mi się, że był wybieg stepowy. Dobra, jeden siedzi. Zaraz zobaczymy, co my możemy mu tu postawić. Jeszcze po rabacie. Tu mamy jedno darmowe. Z rabatem. Stajnie, oczywiście z rabatem.
Cyk mu. Czy może się rozmnażać? E, stajnia na poziom trzeci, no to, no to trzeba tą stajnię ulepszyć. No ile mi tego jeszcze wyskoczy? Za sześć tysięcy. Dobra, ulepszamy raz stajnię. Za jakiś czas ulepszy się następny raz. I co my tu jeszcze mamy? Jeszcze tu był jakiś taki... Temu trzeba wybudować ten wybieg. No to tutaj mamy miejsca trochę. To wybudujemy sobie wybieg. O, jeszcze jakieś odznaczenieśmy dostali elegancko. Nagrody nam trochę sypło. No i dobra, musimy poczekać, aż się nam to wybuduje. Bo inaczej, inaczej nic nie zrobimy. Dobra, e, myślę, że to by było wszystko w dzisiejszym odcinku. Trochęśmy pobudowali, trochę zwierzątśmy porobili, znajomymśmy pomogli, więc trochę, można nie powiedzieć, trochę kawał dobrej robotyśmy zrobili. Jak się wam odcineczek podobał, łapka w górę, komentarze mile widziane i do zobaczenia. Cześć wam!